Tutaj czekaj, zostawię tak jak o. A teraz? Jak ty mnie odbierasz?
4-4. 4-4, tak wygląda tutaj ode mnie raporcik dla ciebie.
No dobra, ale to, czyli tam nie jesteś jakoś tam, wiesz, nie musisz się wsłuchiwać ani nic.
Absolutnie nie, no co ty. Jest cichsza modulacja, jest cichsza, ale nie muszę się wsłuchiwać, po prostu no, normalnie, swobodnie idzie.
Dobra, dobra, to nic nie znaczy nie ruszam. Jeszcze w mikrofonie coś tam zwiększyłem. Zwiększyłem w mikrofonie, ale tylko.
No i gra. Jak na moje ucho to tak został. Bardzo fajnie, czytelnie to idzie w 100%. A wciśnij na chwileczkę samą nośną, bez modulacji. Stałe 4. Takie, mówię, stałe 4 sygnałowo to idzie do Dzierżoniowa.
To chyba pięknota, nie? Co tu w ogóle mówić? A poczekaj, ja włączę tu pomagiera. Z takiej ciekawości czystej. Z czystej ciekawości, dosłownie tylko, wiesz, tak na chwilę. Poczekaj, bez mówienia, tylko nośna.
<laughs> Czas.
Jak to tam wygląda?
Stałe 9, stałe 9, bez pierdnięcia. Momentalnie wskazówka się rozbija, rozumiesz? Idzie w górę. Także, że no robi to robotę.
No i to się podoba. No to fajnie, nie, fajnie, fajnie. Dobra, tam kurde, nie ma co testować, jakbyś, wiesz, to wiesz do czego to jest? Jakbyśmy się nie słyszeli, nie?
Nie, no jasne, oczywiście, czasami jakieś tam takie QRM lokalne ci chodzą, że wiesz, jakieś zakłócenia, że nie możesz się dowołać, że tak powiem, albo tam dokrzyczeć, to jak najbardziej się przydaje. Tutaj u mnie to w standardzie, tak jak ci wcześniej mówiłem, Galaxy Saturn Turbo, poczciwe radyjko, dziadziuś mój i ten, i to robi roboty, żadnych dopalaczy nie mam. Na standardzie, tylko że mówię, Echo Master plus mikrofonik i tak to sobie chodzi.
Szybki, ty masz do mnie tam numer telefonu? Jak nie, to tam pomyśl, co tam zrobić, to zaraz się tutaj z tobą skontaktuję. Jeszcze mam takie pytanie, czy ktoś ze Świdnicy odbiera Szybkiego z Dzierżoniowa?
Mówię, no witam siemaneczko, jak to bezesowo i na zero? Modulację Kogogo Świdnica, dobrze mówię, czy się mylę? Dokładnie, dokładnie, to masz rację, akurat z tytułu wykonywanego zawodu to bardzo rzadko jest, to przeważnie w weekendy, a to też sporadycznie.
To jest Gogo, czy to jest kto inny? A jakie jeszcze mocne znasz stacje ze Świdnicy?
Jeszcze raz?
Jakie jeszcze mocne stacje znasz ze Świdnicy?
Powiem ci, kiedyś tego było dużo, no ale no to co, no Basior, Gogo i co, kto tam jeszcze jest, kto tam jeszcze, kto tu nadaje na częstotliwościach?
No taka ważna stacja w sumie, taka w sumie na co dzień. I tak od tamtych lat jeszcze, no. No kurde, muszę takie, wiesz, takie zrobić koło fortuny. No co ty, nie kojarzysz?
Powiem ci szczerze, coś mi szare komórki dzisiaj nie pracują po wczorajszym, rozumiesz, zabiegu. No ale jeżeli faktycznie taka stara stacja, to przepraszam, nie pamiętam.
No dobra, to już nie będę do ten. To proszę tutaj kobiety.
Dzięki, kolego. Śmiałowice.
Śmiałowice, bardzo ładnie odbieramy tutaj Świdnicy.
I zdrowych, wesołych świąt, koledzy.
Wszystkiego dobrego. Czy się trochę poniosło. To dobrze. Dobra, szybki. Kojarzysz tutaj kolegę czy nie? Czy jeszcze jakaś podpowiedź?
Nie kojarzę, kurczę.
Powiedzi jeszcze. Co ci tutaj powiedzieć? Pamiętasz taki mikrofon dobry ze wzmocnieniem?
No parę tych mikrofonów dobrych ze wzmocnieniem było, tylko nie wiem, o który ci chodzi.
No, mikrofon taki się nazywał Demsej. Pamiętasz? Demsej.
No teraz już kojarzę.
No i ten kolega też taki, to ma podobną taką, wiesz, nazwę. Demsej Świdnica.
Nazwę.
Kojarzę, kurczę, też stara stacja. Przepraszam za moją sklerozę.
Szyld, szyld.
W wieku tak to było.
No to prosimy, panie Demsej. No.
Nie, siemanko mówię, nie? 424 pierwszy to jest zdrowy. Tam cześć Basior, czy Demsej, nie wiem, kto tam jeszcze jest. Tego nie słyszałem, może gdzieś był dalej dlatego, nie? Tam zdrowych, wesołych świąt, chłopaki, dla was, nie?
Cześć?
Ja podobnie też odskakuję na chwileczkę. Proszę, Mareczku, do ciebie.
Szybki Dzierżoniów.
Szybki odskoczył na chwilę, dawaj, co tam potrzebujesz?
No dawaj cię tu wpuszcza.
To ja nie słyszę, kurde. Szybki jesteś?
No Marek tutaj jest, nie słyszysz go? Zbyt ten.
No tak nie odbieram tutaj, powiem ci.
Mareczku, słyszysz go?
No ja go odbieram, ale chyba on mnie nie odbiera, bo ja tu jestem poskręcany, nie z mocy może i mam niską antenę w tej chwili, dopiero
Odebrałem, odbieram, odbieram, odbieram.
na 2S, ale on mnie chyba nie słyszy.
No, nakładacie się, no. Dawid, ja go tutaj odbieram, Marka na 4, 3, 4 S-y. No widocznie chyba go nie słyszysz, bo nisko antenę ma.
Odbieram, potwierdzam, odbieram, kurczę, czekaj Tomek, zrobię tutaj jeszcze, ja radio przełączyłem, wiesz? Inaczej powiem, kurde, szybko, czekaj, nie, jeszcze to kurde nie idzie tutaj, ja cię szpierdzielę. No dobra, będzie mnie słychać, no.
Dobra. A zobacz teraz, ja to trochę podkręciłem, nie wiem, czy tu z tego radia, bo to jest takie dziwne radio. Zobacz, słychać teraz coś więcej poszło?
Ja cię słyszę elegancko.
No to elegancko, nie? To bardzo fajnie.
Marek, to jest Echo Master Pro?
Tak.
A, no widzisz, poznałem.
No, Echo Master Pro to jest ta tym napisem nie białym, tylko tym ciemnym takim.
No, ładnie, ładnie idzie.
No, mam tutaj parę takich. Mam jeszcze łabędzia, nie, tą metalową i jeszcze jedną mam pro gdzieś tam, tylko tamta jest trochę...
Ładnie, ładnie idzie, bardzo ładnie.
Noż kurde!
No, ja powiem ci, będę szukał tam, bo też mam Alana 555 i też jakąś tam sadeltę będę chciał kupić, jakąś bazową. No, a to tam będziesz coś chciał tam sprzedać, to się dogadamy.
No, teraz ja ci powiem, to tak patrzyłem ostatnio, to tak słabo, żeby gdzieś kupić. Tak za bardzo.
A ja mam Alana 666.
Kto teraz nadaje?
Nie wiem, gdzieś to muszę z tego nadają chyba, z Kostomłotów podejrzewam.
Dobra, będziemy w kontakcie.
Trzymaj się tam. Szybki Dzierżoniów.
Na chwilę
Szybki, odbierasz mnie?
Szybki odskoczył na chwilę, zaraz będzie.
Dobra, dobra, poczekamy, poczekamy. Jak ty mnie tam czytasz, bo tutaj słabiutko, ja ci czytam słabo.
Powiem ci szczerze, ja cię czytam bardzo ładnie, 7,5 masz, nie? Nie wiem, czy się podkręciłeś, czy co, ale ja mam niską antenę, nie? Ja dopiero po świętach będę ją windował do góry.
Masz 3 S modulację na 3, 3 S modulacja 3, tak podkręciłem.
Czekaj, a teraz coś dało więcej modulacji tego, bo mi się będzie pewnie sprzęgać tu z tym kurde radiem drugim. Zobacz, jest jakaś różnica?
No może, no nie wiem, kurde, ciężko powiedzieć. Demsej?
No, modulacja jest głośniejsza, tylko no sygnał też troszeczkę tam do 4, 3, 4.
No, bo to, czekaj, to. No, takie ten, coś podobne, tak jak Superstar, coś okolice tego, te radio, nie? No, jakieś takie dziwne jest, bo raz chodzi lepiej, raz gorzej, nie wiem, o co chodzi z tym radiem.
Do zalewu.
I nawet ja odbieram, nawet ja odbieram.
No ja cię tu słyszę, ale słabo, słabo to idzie.
Po świętach podniosę antenę.
Założyj na radio, to tam wam buchnę, kurde.
Dobrze, teraz takie pytanie tylko. Czy słyszysz mnie lepiej, czy Demseja lepiej? Bo my jesteśmy, wiesz, po różnych stronach Świdnicy.
Dawaj ten sobie odezwij się.
No czekaj, czekaj, jestem. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Jak tam idzie teraz? Raz, dwa, trzy.
Powiem szczerze, ten sam sygnał, tylko modulacja trochę jest jakby z innego mikrofonu.
No nie, no tu kompresor włączyłem w mikrofonie tylko, a moc tak samo jest.
Nie, 7, 7, 5, tylko mówię, różnica modulacji jest mikrofonowej.
No, teraz wyłączyłem kompresję, nie wiem, tam trochę słabiej idzie?
Ja nic nie odczułem, jest tak samo, nawet powiem ci, że deczko lepiej nawet.
Aha, no to Dawid łap.
Ale żeś tutaj buchnął, Tomek. <laughs> Ja pierdzielę, nie no masakra, masakra. No dobra, ja tu więcej też nic nie zrobię, tak naprawdę. No mikrofon tam do kolegi, proszę.
Dobrze, a co ty tam masz ciekawego?
Ja co mam? No to nie, ja mam tu oryginalny mikrofon HM35 do tego radia HET-go. ICOM 746 i nic więcej. Kompresor włączyłem, to jest oryginalny mikrofon.
Ale radio masz te polskie.
Tak, tak, takie większe.
A to już dlatego to tak idzie, kurde, nie? Bo z tego zwykłego to pewnie by było inaczej.
Ty, a dawaj do FM-u jeszcze, w FM-ie sprawdzimy.